Cześć! Dzisiaj chciałem Wam przedstawić najnowsze dziecko Questa, najbogatszy model, najnowszy. Jest to maszyna o nazwie Q60. Jest to taki jak gdyby naturalny następca Questa Pro, aczkolwiek Quest Pro jeszcze nie wyszedł z produkcji, on cały czas jest produkowany, ale to jak gdyby jest taki update jego, taka bogatsza wersja. Czym różni się ten oto Q60, który został mi przysłany do testów, od Questa Pro? Przede wszystkim cewka. Cewka jest dużo większa niż ta oferowana, największa oferowana do tej pory przez Questa. Była to Quest Raptor o wielkości 11 na 9 cali. Tam ta jest Beast, nazywa się Beast i ma 13 na 11 cali. Ceweczka bardzo lekka, od razu jest w zestawie z osłoną. Co więcej, jakie tutaj jeszcze mamy udogodnienia wizualne? Już nie mówię o tych programowych, to sobie potem je obejrzymy, ale co jest bardzo przydatnego, nowego? Otóż podłokietnik jest opierany, wcześniej nie zawsze tak bywało w każdej wersji, a po drugie podłokietnik ten ma mocowanie do kabury na pinpointer. Także w zależności od tego, czy jesteśmy lewo czy praworęczni, z jednej lub z drugiej strony możemy sobie zamocować pinpointerek. Jest to bardzo wygodne według mnie rozwiązanie. Kolejną aktualizacją, nowością jest możliwość regulacji rękojeści. Tym oto zatrzaskiem, w zależności od zapotrzebowania, długości naszego ramienia, od naszej wygody, regulujemy układ tej rękojeści. Ciach, zatrzaskujemy i rękojeść jest stabilna. Co więcej na pierwszy rzut oka? Przede wszystkim sprzęt, jak to Questy. Questy są bardzo lekkimi sprzętami, mimo dużej cewki. Ten model też, ile on może ważyć? Wiecie co, ja chodzę z Questem Pro, który waży chyba 1300 gram. To ten nie sądzę. Mi się wydaje, że on jest odchudzony. Mimo dużej cewki może ważyć, no może ważyć podobnie, ale to potem sobie zważymy, sprawdzimy. A co Quest daje w zestawie do Q60. Dostałem go w tym oto fajnym pudełeczku, bardzo ładne. Może pokażę coś z drugiej strony tego pudełka, jaka grafika. Tak. Ale postawiłem z tej strony, ano po to, żeby pokazać, co jest w zestawie. A więc w zestawie w pudełku są słuchawki podwodne, słuchawki przewodowe podwodne. Ja ich tutaj nie otrzymałem, pewnie zostaną dosłane, bo też nie jest to pora roku, żebym je testował. Słuchawki bezprzewodowe z serii Pro. Mam je tutaj, otrzymałem. Takie słuchaweczki, bardzo mięciutkie gąbki, duże są, oczywiście z regulacją, bardzo mocno wyciszające, praktycznie nie słyszę, co mówię. Fajne, bardzo wygodne. Jak się je odpala? Bardzo prosta sprawa. Bardzo ostra sprawa. Przy włączeniu urządzenia jest tu taki jeden przycisk wireless. Naciskamy ten przycisk, włączamy słuchawki i praktycznie pracujemy już na zestawie bezprzewodowym. Co więcej w zestawie mamy? Co jest na rysunku? Aha, dobra, na rysunku jest to, czyli jest to taki oto odbiornik bezprzewodowy. Jest to cały zestaw, pakiet przejściówek, zapasowe uszczelki, ładowarka, paski jakieś mocujące. No jest troszeczkę tego sporo. Zestaw widać jest wypasiony. Dodatkowo jest instrukcja. Są w środku są jakieś tutaj, co tu jest, naklejki. A to tak jak zawsze. Quest zawsze daje do swoich zestawów naklejeczki. Tak samo jest tym razem. I jest jeszcze jedna rzecz, którą już sobie pozwoliłem wyjąć z pudełka, bo to jest bardzo ciekawe, ponieważ Quest oferuje łącze do ładowania, magnetyczne łącze. Bardzo, bardzo prosty sposób ładujemy baterię. Ciach, złącze trzyma, USB do komputera lub do ładowarki, która jest w zestawie, obojętnie. I sprzęt jest ładowany, odczepiamy ciach szybkim ruchem. Tak, a jak już zacząłem o baterii, to bateria jest też, ona jest <laughs> bardzo duża. Tu gdzieś było napisane 4000 mAh. Ja w swoim Questie Pro mam baterię o pojemności 2000 mAh i muszę Wam powiedzieć, że ładuję ją co 30, może 40 godzin. Więc ta jak ma dwa razy większą pojemność, to Szok normalnie, co, nie wiem, co 40 godzin będę ładował. W praktyce zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze dodam, że ja chodzę przeważnie bez słuchawek, bo mi jest tak wygodniej. Dobra, ale co dalej tutaj możemy powiedzieć? Zanim przejdziemy do tej części z ustawieniami, pokażemy panel i tak dalej. Tu mamy łącze słuchawkowe mini jack, czyli 3,5 bodajże, tak, milimetra. Tak to. No i to chyba tyle na razie, jeżeli chodzi o obudowę zewnętrzną. Sprzęt, tak jak mówię, bardzo lekki. Zobaczmy, jakie ustawienia oferuje Quest Q60. Od razu po włączeniu urządzenia wyświetla mi się program Park. Urządzenie ma, zobaczmy, jakie ma programy domyślne ustawione. Park, czyli chodzenie, nie wiem, na łące w parku, trawa generalnie. Kolejny program to jest Field, czyli pole przeorane. Wet Sand, czyli mokry piasek. Salt Water, czyli zasolona woda, czyli wchodzimy w morzu na mokrej plaży i tak dalej. Gold 1, Gold 2, czyli programy dla poszukiwaczy samorodków pewnie. No i program głęboki, Deep. A jakie ustawienia są na danych programach? Zobaczmy w parku, co tutaj, jakie jest ustawienie. Park. Wykluczone jest pierwszych 6 sygnałów. Detektor pokazuje, wyświetla sygnały w zależności od metalu od 1 do 99. Pierwsze 6, czyli jakieś tam metale nieszlachetne, pewnie zaliczają się do nich żelazne gwoździe, jest wykluczonych od razu w tym programie. Ustawione są 4 tony. O, takie przedziały w tonach, w zakresie ton Fasten, czyli opcja do wykluczenia żelastwa zaśmieconych na poszukiwanie szlachetnych metali na zaśmieconych terenach. I tutaj w tym przypadku, oj, muszę wrócić do tego, Fasten jest ustawiony na 5. No, można tutaj sobie wyregulować, na przykład nie chcemy Fasten, nie chcemy poszukiwać na obszarach zaśmieconych, nie chcemy wykluczać innych metali, bo czasem przecież chcemy kopać wszystkie metale, na przykład podczas poszukiwań archeologicznych. Tu mamy częstotliwość, wyświetliła się 14 kHz. Częstotliwość trójka, tutaj na trójce jesteśmy. Czułość urządzenia na 70 domyślnie ustawiona. No i tyle w programie Park. Przechodzimy do następnego programu, którym jest pole, zaorane pole.
Wykluczone 10 sygnałów. Tu już jest tryb trzytonowy ustawiony. Feson 5, 14 kHz. Dyskryminacja 85, czyli tutaj już jest zadana większa czułość urządzeniu. Kolejnym przyciskiem, który tu mamy i on jest tak samo aktywny we wszystkich questach. Jest to opcja domierzania, tak, czyli pinpointing. Teraz cewkę mam odłączoną, także nic się nie wyświetli. Jest to jak gdyby substytut taki dla pinpointera, aczkolwiek ja na przykład chodzę zawsze z pinpointerem, dla mnie ja bez niego po prostu ciężko mi się szuka. Chociaż jak nie miałem pinpointera, to było wszystko ok, ale jak już nabyłem pinpointer, to już bez niego nie mogę się obejść, tak to jest. Tu mamy opcję ustawienia balansu gruntu, czyli pompowanie cewki. To przed każdym poszukiwaniem, jeżeli poszukujemy na różnych terenach, raz w lesie na przykład, raz na, nie wiem, na łące polu, to w każdym przypadku wypada tutaj ustawić balans gruntu sobie, co oznaczają poszczególne wartości na wyświetlaczu. Otóż tutaj mamy wskazanie głębokości zalegania obiektu 7+, czyli 7+ cali. Tu mamy poziom czułości urządzenia tej małej skali, to jest 5 kwadratów raz 2, 3, 4. Czułość jest w tym momencie ustawiona na 80, więc nie widzimy piątego kwadratu. Na tej skali pokazują nam się podczas wyszukiwania numery naszych znalezisk od 1 do 99 w postaci dwóch cyfr. W tym momencie widzimy, że dwa moduły są w tym trybie wyłączone z poszukiwań, czyli tutaj od 1 do 6 bodajże, zerknę. Tak, od 1 do 6 nam się kwadraty włączają, tu już pojawia się sugestia kolejnego wyłączenia. Kolejna rzecz, głośność urządzenia. Gdy są tutaj dwa przyciski od tego, patrzcie, obserwujcie tą ikonkę. W pewnym momencie zobaczymy o coś takiego. Tu w tym momencie włączyła się wibracja. Jest to tryb do poszukiwań podwodnych, ale także służy osobom głuchoniemym. Wskaźnik naładowania baterii. No i tak dalej. Threshold, tony, fesen. Kolejna rzecz. Już to pokazuję. Podświetlenie wyświetlacza jest dwustopniowe. Ja wziąłem teraz najjaśniejsze, ale może być wyłączony wyświetlacz. Podświetlenie takie i najjaśniejsze. Tu jest kolejny przycisk do podłączenia do słuchawek bezprzewodowych. Naciskamy ten przycisk, naciskamy przycisk Power na słuchawkach bezprzewodowych i jesteśmy w trybie bezprzewodowym.
No to takie podstawowe opcje, które Wam pokazuję. Jeszcze jest tutaj kilka ustawień. Nie mam pełnej instrukcji jeszcze do tego urządzenia. Jak będę miał, to bardziej zaawansowane opcje Questa Q60 Wam przedstawię. No to tyle na razie ode mnie.